Witam Państwa serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. Kolejna odsłona promocji i ofert w Kauflandzie oraz dostępność artykułów w niskich cenach to dla Państwa oszczędności. Oznacza zawsze jedno, aby mało wydać, a dużo kupić. Ta tygodniowa oferta, a raczej gazetka, zawsze przynosi korzyści dla swoich klientów. Obszerność, dostępność artykułów różnego rodzaju, jak na przykład artykułów spożywczych, drogeryjnych, środki czystości, zaskoczy na pewno niejednego z nas. A to oczywiście nie wszystko, co można znaleźć w ofercie Kauflandu. W ofertach tygodnia też nie lada gratka dla tropicieli okazji, bo mam taką cichą nadzieję, że takim tropicielem jest każdy z nas. A na przykład na ubrania dla całej rodziny, gdzie w ofercie na pewno znajdziemy coś dla siebie, a także do wyposażenia naszych kuchni. Kaufland na pewno zaskoczy też nas produktami X X L oraz oczywiście superłupami. Oczywiście dla klientów Kauflandu oraz posiadaczy karty Playback też nie lada promocje i to nieraz większe korzyści niż te zwykłe, bo moim zdaniem warto ją mieć zawsze przy sobie, aby jeszcze więcej zaoszczędzić. Co też mogę Państwu od siebie polecić, to zaglądnąć na dział samoobsługowy, a dokładnie na nabiał. Też na nas czekają nie lada promocje, a po drodze zaglądnąć na dział rybny, gdzie możemy wyłowić również niezłe okazje cenowe. Również polecam zaglądnąć na dział, gdzie znajdziemy chrupiące, świeże pieczywo. A jeśli ktoś z Państwa lubi coś na słodko, to tutaj kłaniają się też promocje, szczególnie te słodkości na wagę. Pachnący kącik z kwiatami również Państwu polecam, bo znaleźć w nim można różne kwiaty, jak doniczkowe, pokojowe czy balkonowe, bo zastosowań jest wiele dla takich pachnących okazji. Oczywiście jesteśmy ciekawi, czy znaleźli Państwo jakieś promocje i okazje w tym wydaniu Gazetki Kauflandu. I aby o tym się dowiedzieć od Państwa, to zachęcam do pisania komentarzy, co tym razem Państwa zaskoczyło, więcej lub mniej.
Również Państwa zachęcam do subskrypcji naszego kanału, co warto uczynić. Będą Państwo na bieżąco, a nam będzie niezmiernie miło z tego powodu. I oczywiście da nam to radochę, że Państwo dołączyliście do naszego kanału. Zachęcam też do kliknięcia łapki w górę. I tym moim zachęceniem ja już Państwa zostawiam z gazetką Kauflandu. Życzę udanych zakupów oraz do usłyszenia w następnym odcinku na Waszym ulubionym kanale Gazetki Sklepowe.